Dzisiaj chciałbym Wam pokazać moją zanętę na Zigriga. Widzę, że lubicie oglądać tak zwane mieszanie paszy, więc wjeżdżam tutaj z zigiem, z zanętą właśnie na ziga. Ta zanęta, ten filmik będzie częścią większego filmu, tak więc żeby go nie przegapić, zostawcie suba, dajcie łapkę w górę i zaczynamy robić już naszą zanętę. Z czego będzie się składać nasza zigowa zanęta? Będzie się składać z drobnego peletu, tu mamy 2 mm, troszkę grubszego 4, ale Robin to jest Red Heights truskawka. Tutaj mamy czwóreczkę śmierdziela, żeby to wszystko nam oczywiście robiło taką super, mega turbo chmurę, to nie może zabraknąć po prostu mleka w proszku, który jest nieodzownym składnikiem tych nawet gotowych zanęt zigowych. Zwykła zanęta na karpia. Musimy mieć jakąś bazę. Tu mam jakąś resztę federowej na rzekę. Do tego CSL, żeby to też jeszcze te drobinki tutaj w tej fermentowanej kukurydzy były. I taki mój składnik to jest kukurydza, którą przerobię przez kruszarkę, żeby zrobić z niej taką papkę, ponieważ ja nie robię typowych zupek, ponieważ uważam, że takie typowe zupki bardzo, bardzo, bardzo krótko działają, no chyba że łowimy z rzutu, nęcimy z pombem i możemy sobie dosłownie co 15 minut taką zupkę dorzucić, wtedy jest super, jest ok. Ja łowię głównie z wywózki, więc mi zależy, żeby ta zanęta dłużej pracowała. Dobrze, od czego sobie zaczniemy? No to może zaczniemy sobie od wsypania peletu, żeby on w czasie tego naszego robienia już tutaj fajnie nam nasiąkał. Dzisiaj siedzę cały dzień, więc w sumie tej zanęty troszeczkę sobie zrobię. Dwójeczka, czwóreczki troszkę, troszkę innego koloru truskawka. Pelet ma tutaj za zadanie tak naprawdę robić z tej zanęty taką zanętę pracującą od dołu też, tak? To wszystko tutaj w tym pelecie jest, on się będzie nam fajnie rozpuszczał, będzie nam pracował u góry. Ok, teraz sypiemy sobie zanętę po prostu zwykłą sypką, no jakaś baza musi być, ona też tutaj, to Wam pokażę, może na łopatce. Nasypiemy do niej. O! Ona też tutaj, zobaczcie, ma takie fajne drobinki. Tu jest zmielona, widać, kukurydza, jakieś makuchy, odpady piekarnicze, cukiernicze, czyli jakieś biszkopty, pewnie wafelki. Więc taka zanęta jest jak najbardziej super, żeby zrobić naszą zigową petardę. Ja sobie wsypię jeszcze tutaj resztkę takiej troszeczkę innej. O, ona ma inny kolor, jej sobie dam już końcóweczkę. Ona ma jeszcze takie pieczywko fluo, widzicie, tu się musi dużo dziać. Nasze mleko w proszku.
Tego też nie ma sensu dawać za dużo. O, tylko tyle, ponieważ to jest bardzo, bardzo, bardzo mocno wydajne. I teraz nasza kukurydza. No ją musimy przerobić przez kruszarkę. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Chcę, żeby właśnie z niej była taka, słuchajcie, papka. Odwrotnie. Tutaj wsypujemy. O, nie, będzie super. Mielimy ją ile się da. Nie bójcie się o takich grubszych frakcji. One naprawdę nam tutaj pomogą. Nabieramy i mielimy. Potem pamiętajcie oczywiście, żeby sobie tą waszą kruszarkę ładnie wyczyścić, ponieważ z kukurydzy może być to troszkę trudne. Całych ziaren też się nie bójcie. Ryba z ziga wychodzi również od dołu, że tak powiem, więc warto mieć coś też grubszego w naszej zanęcie. O, tu już masa została jeszcze, ale myślę, że taka ilość mnie satysfakcjonuje. Nic chyba więcej już nie wyskrobię. Ok. I teraz zalejemy sobie to ładnie CSL-em. Taka ilość, o, mniej więcej. I to wszystko mieszamy. Ja za chwilę pewnie będę musiał skoczyć po wodę do łowiska, bo je wcześniej tutaj nie dodałem i będzie nam taka sucha. Więc za chwileczkę do Was wracam. Ok, słuchajcie, mam wodę. Teraz sobie dolewamy jej i robimy z tego taką właśnie nie zupę. Słuchajcie, kamera mi się ugotowała, <laughs> jak mieszałem zanętę z wodą. Tak ona się prezentuje już na sam koniec. Pokażę Wam teraz taką małą, małą tubkę, może nie tubkę, taką łopatkę Wam wezmę, pokażę, zaprezentuję. Powiem Wam, że nawet nie głupim pomysłem byłoby to przetrzeć przez sito tyle, ile by się dało. W ogóle byśmy już napowietrzyli tą zanętę, no ale sita ze sobą nie mam. O, to już wchodziłem do wody. Chciałem coś sprawdzić. Ach, żeby się tylko nie utopić ze sprzętem. Ja Wam teraz chcę pokazać, jak to tutaj powinno i będzie nam pracować. Ja sobie ją jeszcze trochę potem dowilżę. To jest nasza zanęta. Zobaczcie, jak ona pięknie pracuje.
Od dna do samej góry wszystko tutaj się winduje, działa, zostawia piękną smugę. Tutaj wcześniej wrzuciłem jakieś 10 minut temu i zobaczcie, z niej się też ciągle wszystko unosi. Tak ma pracować zanęta na ziga. Dlatego nie robię zupek, bo zupka pracuje tylko u góry i koniec, jej nie ma, a ta wszystko oddaje nam z dna. Pamiętajcie, żeby na ziga, moim zdaniem tak jest najskuteczniej, żeby właśnie nęcić z dna.